Początek lekcji trzeciej to dobry znak.
Biegnij. Ona zaczyna już być normalna.
Suka zaczęła pracować, a ja mogę bezpiecznie z nią ćwiczyć.
Ona już zaczyna być normalna. Zaczyna też podejmować z człowiekiem trochę tą rywalizację.
Pozbyła się największego lęku w zaledwie 3 godziny.
Nie daje sobie od razu wyrwać, tylko już zaczyna walczyć.
Oczywiście długa droga przed nią, szkolenie należy kontynuować, aby było skuteczne.
Tak, tak, tak.
Nie można się poddawać.
Biegniesz.
U owczarków niemieckich często udaje się przejść ze stanu lęku, strachu, do stanu pracy i ostatecznie przejścia na instynkt łowiecki.
Ja już bezpiecznie mogę z psem pracować, tak? Kuku, już jej to minęło.
Lekcja pierwsza to obraz psa przerażonego, lękliwego i niechętnego do jakiejkolwiek pracy.
Zaczyna cieszyć się wygrywaniem.
Psa, który boi się człowieka, ucieka i unika kontaktu. To jest ten sam pies. Pierwszy trening to sprawdzenie psa oraz jego naturalnych predyspozycji do pracy obronnej. Ocena jego zachowania pod wpływem wywieranej stopniowo presji psychicznej to również ocena umiejętności radzenia sobie w trudnych sytuacjach. Pamiętaj, czasami trening obronny może pomóc psu odzyskać pewność siebie i zrobić z niego psa obronnego. Psy lękliwe, delikatne i emocjonalnie wyniszczone są w stanie skorzystać z odpowiednio prowadzonego szkolenia, mogą otworzyć się i wrócić do równowagi psychicznej. Motywacja i wola zwyciężania bywa zbawienna dla takich psów. Warto trenować.